Mhm.
Ja z moich obserwacji, człowieka, który gdzieś tam kilkanaście lat sobie tą muzykę w, w podziemiach gra i e, w zasadzie zna mnie tylko moja rodzina e, cały czas. E, moje obserwacje są dość przykre i każdy oczywiście wyciągnie sobie z tego, jakie będzie chciał wnioski, każdy sobie odpowie na pytanie, czy, czy pierdolę teraz głupoty, czy nie. E, problemem dzisiejszych czasów, moim zdaniem, jeżeli chodzi o takie małe kapele jak my, są, jest zbyt małe wsparcie klubów. I nie będę podawał teraz miast, nie będę podawał właścicieli. My na ten moment z By Accident postanowiliśmy grać dwa trzy koncerty w roku i to nie jest tak, że nie mamy propozycji, bo mamy. Ale jak wiemy, jaki to jest klub, jak to będzie wyglądało, to dziękujemy.
Mhm.
Właścicielom wydaje się, że samo udostępnienie plakatu na Facebooku bądź yy, nie wiem, stanięcie na bramce to jest cała robota. Nie. Większość robót w wielu miejscach, w których myśmy jakby tutaj mieli przyjemność grać, niestety spadała na kapelę. W mojej ocenie dość duże stawki, jakie życzą sobie często kluby.
Mhm.
To się później nie spina. I ja uważam, że wiele zespołów powinno absolutnie przestać karmić się litością klubów, które pozwalają nam łaskawie zagrać, za co my musimy jeszcze dodatkowo płacić, często naprawdę, tak jak wspomniałem, niemałą kasę. I to nie działa w dwie strony, a powinno przecież też w dwie, ponieważ właścicielom w mojej ocenie też powinno zależeć.
Mhm.
Akurat Komin jest miejscem, gdzie mm, dobrze nam się gra, uważamy, że tam działa to tak, jak powinno i dlatego też yy, nie zeszliśmy z tej drogi i na ten moment na pewno nie będziemy gdzie indziej chcieli organizować.
Mhm.
To nie jest modne miejsce, tak jak powiedziałeś, bo dużo koncertów na takich nie ma, yy, ale to jest miejsce, yy, w którym czujemy się dobrze i w którym czujemy, że yy, jakby ten wkład jest, jest odpowiedni, o, do rangi imprezy, jeżeli mówimy o właścicielu.
Mhm.
O.